Eska2.
Najlepsze polskie hity na lato.
Najlepsze polskie hity na lato.
Wczorajszych dni nie trzeba łez i dawnych sporów nie chcę też. Nie potrzebuję więcej traum, nie rozdrapuję dawnych ran. Dziś nie jest wczoraj przecież już. W niepamięć rzucam stary ból. Na co mi zeszłoroczny śnieg? Nie wspomnę żadnych imion też. Jedyne co prawdziwe to jest tu i teraz. Jest pięknie, nie narzekaj. Doceniaj to, co masz, zapomnij, czego nie ma i nie martw się na zapas. Gdy się obudzi w tobie lęk, że jutro będzie bardzo źle, bo wszyscy wkoło straszą cię, ty machnij ręką, nie daj się. A przecież jutra nie ma dziś. To fajnie, jeśli zechce przyjść. Wciąż jutro w twoich rękach jest. Zrób coś dobrego, ocknij się. Jedyne co prawdziwe to jest tu i teraz. Jest pięknie, nie narzekaj. Po co, po co, po co? Doceniaj to, co masz, zapomnij, czego nie ma i nie martw się na zapas. Jedyne co prawdziwe to jest tu i teraz. Jest pięknie, nie narzekaj. Doceniaj to, co masz, zapomnij, czego nie ma i nie martw się na zapas. Jedyne co prawdziwe to jest tu i teraz. Jest pięknie, nie narzekaj.
Gdybyście chcieli zapytać, po co brać udział w naszej zabawie Polska jest najfajniejsza? Po to, żeby zgarnąć w finale tygodnia w piątek pobyt w luksusowym pięciogwiazdkowym hotelu dr Irena Eris Polanica Zdrój. Artur zdobył, odpowiedział na 6 pytań, zdobył 5 punktów. Jedna odpowiedź była błędna. Jak go wyprzedzicie, no to wysuwacie się na prowadzenie i macie szansę w piątek. Jak nie, no to szansę ma Artur. A dla każdego zestawy kosmetyków zgłoszenia na sk2.pl. Te zgłoszenia są za darmo, podkreślam. A za chwilę u nas w ramach najlepszych polskich hitów w Radiu SK2 Lady Pank.
Reklama.
Wyjazd w sobotę. Spakowaliśmy wszystko?
Została już tylko apteczka.
A mamy coś na ból ucha? No nic tak nie psuje wakacji nad wodą jak ucho pływaka.
Ucho pływaka? Brzmi jak dyscyplina sportowa.
Ucho pływaka to inaczej zapalenie ucha zewnętrznego. Koniecznie spakujmy krople do uszu Lix. Lix działa dwutorowo. Glicerol zmniejsza obrzęk, a lidokaina błyskawicznie łagodzi ból ucha w 2 minuty.
A czy Lix sprawdzi się u dzieci?
Tak, krople Lix można stosować już od 6. miesiąca życia.
No to jesteśmy gotowi na wakacje.
Lix. Błyskawiczna ulga w bólu ucha.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Lix działa wspomagająco w stanach zapalnych ucha, objawiających się m.in. bólem. Informacje przed zastosowaniem w ulotce. Producent Energofarm SPZO SPK. Podmiot prowadzący reklamę Adamed Pharma S.A.
Promocja oświetlenia trwa.
Wszystkie światła na promocję, bo teraz zwracamy stówkę na kupon w klubie za każde 500 wydane na oświetlenie, czyli na żarówki, oświetlenie wewnętrzne i ogrodowe. Zyskujesz stówkę za każde wydane 500 na oświetlenie.
Póki promocja trwa.
Regulamin w sklepach i na leroymerlin.pl.
W co mam się ubrać na grilla z przyjaciółmi? A na plażę? A na spacer po mieście? Letnie stylizacje, buty i dodatki teraz w supercenach. Dołącz do Zalando Plus i zyskaj jeszcze więcej. Bez dodatkowych opłat. Letnia wyprzedaż trwa. Sprawdź na zalando.pl.
To będzie ostatnia reklama.
W czerwcu Infakt ogłasza wakacje od księgowości. Zgłoś się, a założymy z Tobą firmę i zgarniesz księgowość w Infakcie za złotówkę przez 2 miesiące na dobry start. Do tego zyskasz wsparcie na każdym etapie, opiekę jednego z naszych najlepszych księgowych w Polsce i naprawdę świetną aplikację. Faktury same będą oznaczać się jako opłacone, podatki, ZUSy i VAT-y opłacą się same i masz swoje finanse pod kontrolą. Zgarnij Infakt na wakacje za złotówkę. Szczegóły na wakacjeodksięgowości.pl.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest producent karm suszonych i mokrych oraz naturalnych gryzaków dla psów. Dolina Noteci.
Najlepsze, najlepsze polskie hity.
Polskie hity.
SK2. SK2.